Yo, siemanko, z tej strony Fabian i dziś będziemy nagrywać Minecrafta. Więc zaczynajmy nagrywać. Jestem skillowcem. Od góry sobie zaczniemy. Dostaliśmy achievement. Dobra, nie wiem, jak to się mówi. I mamy... W ogóle pierwsza zasada to jest: nie dodawajcie żadnych paczek danych. Co ja zrobiłem? Jezus Maria, ja tak dawno nie grałem w Minecrafta. Jezu, wszystko na marne, nie? Po co mi te guziki by były? Jezu, to wszystko przez górę. Teraz musimy od dołu zacząć. Jezus. Oh my god. Jezus Maria. Dobra. Ała, moje nogi. 8, a nie 12 musi być, tak. A nie, 8. Gdzie są crafting tam?
Okej, dobra. Przyda nam się to. <gasps> Żelazo. Węgiel. A! Zacznijmy sobie od tego. I ten jako ostatni. I sobie wypłyniemy. A tu jeszcze. <sighs> Ja cię kręcę. Ej, nieskończone. Ej, tego jest nieskończoność. Już nic nie ma, nie ma, dobra. Szybciej. Dobra. <sighs> Węgiel. Szybciej! Nic nie widzę tu. Lepiej zawsze być na kamieniu, nie? Nic nie widzę, tu nic nie ma. Nie ma tu nic, dobra, wypływamy. Aj, nie udało się ten trik.
Mam zeza! Przyznaję się, mam zeza. Mam zeza, mam zeza. <clears throat> Tam byśmy musieli popłynąć. By było szybciej niż po prostu tym. Byśmy tam szybciej dopłynęli. My byśmy szybciej dopłynęli tam łódką niż... Niepotrzebne mi to. Niż te. <gasps> Nie! Niż chodzeniem, nie? Więc ja sobie tam podpłynę. Ciekawe ten świat, nie? Tam jeszcze by te, to jest te. A sobie tam podpłyjmy. A tutaj mamy węgiel. Tu nic. Tu nic. Ej! Niegrzecznie tak. Czy my właśnie utknęliśmy? Nie, nie utknęliśmy. Potrzebny nam piesek. Więc 8, 1, 2, 3. A nie, tu mamy już. Dobra. A sobie jeszcze wykopmy. Tutaj węgiel. Węgiel przyda się. Zaraz sobie po żarcie idziemy, nie? W ogóle jedzenie jest najpotrzebniejsze. Jedzenie jest najpotrzebniejsze, nie? Więc... Tak, dobra. <sighs> Owce. Więc co mamy? Kurcza, o krówka, krówki, krówki, krówki. Dzień dobry. Czemu tak mało dajecie mięsa? Czemu te krowy tak mało dają mięsa?
O, 9 mamy. I 4 skóry. Czekajcie. Zanim sobie zrobimy te, to sobie zrobimy budki. I idziemy. Na śniegu to nam będzie potrzebne te buty. Bo jak wpadniemy w śnieg, który zapada się, to po prostu nie wpadniemy do niego, bo mamy skórzane buty. Portal. Wykupimy sobie drzewko. Idzie noc, idzie noc. W nocy wejdziemy sobie do kopalni. Będzie większa, będzie atmosfera. Tylko teraz nie wpadnij, bo nie masz żarcia. Złoto i spodnie, obsydian i złoto dalej. Obsydian będzie potrzebny. Jaki enchant? Ochrona przed pociskami. No o, idzie burza. No dobra. Nie mam żarcia! Nie mam żarcia! Nie mam żarcia! Jest noc. A 3 wełny akurat. Dobra. Jesteśmy bezpieczni. Jesteśmy bezpieczni.